Co twoja ulubiona pora roku mówi o tobie? Wiosna. Panie, powinien się ci udać no do profesjonalistego psychiatryka. Jesteś taki dziwny, że no po prostu no jeszcze wspierasz LGBT, czyli no gej, szczególnie no jesteś no chory na mózg. Lato. No przyznam, no, że no troszeczkę no za ciebie taki szefuncio jest, ale no potrzebujesz no troszeczkę no więcej IQ, żeby być no totalnym szefunciem. Jesień. No szczególnie no jestem taki no, o jesteś no taki no w 49% ok, a w resztu procentach no jesteś no taki chory. Zima. Panie, ty jesteś totalnym sigmą. No ty jesteś no takim szefem. No każdy no, o, no cię kocha. No po prostu no nic ci nie stoi na przeszkodzie. Nawet, no tsunami, znaczy no tornado, to dla ciebie po prostu nic strasznego. Ty byś nawet, no ty byś nawet no mógłbyś no podnieść no ponad 100 tonowy dom, no jeszcze no 10 no gorylów no za jednym razem. No po prostu no gdy jesteś chłopakiem, na pewno wszystkie no dziewczyny się no za tobą podkochują.